Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony trzy Demo, a dziś kolejny odcinek z trybu kariery wariato. Zaczynamy od pierwszego meczu. Tutaj macie wykop naszego zawodnika. Ki- kilka podań w środku pola. Rozegranie, ja odbieram piłkę przed całym polem karnym. Schodzę na lewą stronę, bramkarz idzie za mną, a ja pakuję piłkę do siatki. W dwudziestej ósmej minucie jest jeden zero dla nas. Strzelam, nie wiem już którą bramkę nie liczyłem <laughs> w sezonie. No ale dobrze, dobrze, strzelam, strzelam. Coś się dzieje. No, ładnie pokonałem, ładnie go pokonałem. Nie miał szans, chłopak, nie miał szans. I co dalej? Yy, mamy trzydziestą minutę. Akcja na ich połowie. Rozgrywają, rozgrywają, coś czarują. Podaje do mnie, wariato rozpędza się, rozpędza. Schodzi w pole karne. Uderza z prawej strony, ależ to załadował. Bramkarz postawił kloca na linii bramkowej. I mamy dwa zero w trzydziestej trzeciej minucie. Się rozstrzelałem pewnie, nie? No myślicie, że a, rozszalał się, rozszalał się. No trochę postrzelałem w tym meczu, a ma-, miałem szansę na hat-tricka, o czym zaraz się przekonacie. I to będzie przerwa na tą chwilę. <laughs> Kuźwa. Nie pamiętam, co już ten przerwa była na pewno. Na pewno była przerwa, bo jak to by bez przerwy było. Rudy. A nie, to nie ten mecz. <laughs> Pojebały mi się mecze. No patrzcie no. Zszedłem z boiska w siedemdziesiątej którejś tam minucie i to tak się skończyło. No niestety, no tak się to skończyło. Ale wygraliśmy mecz, to jest najważniejsze. A tu jeszcze sprawdzałem jakieś dzikie place'y. I centrala. Lecimy na kolejny mecz. Gramy na wyjeździe czy u siebie? Aha, to, to w filmiku był Skype. Patrzę teraz, co się stało, nie? Zagram dziś w wyjściowym składzie na wyjeździe. Bierzemy niebieskie, nie, czerwone. Oni wzięli yy, czarne. I tak się skończyła pierwsza połowa. Naprawdę? No naprawdę, no jak widzicie, no nic się nie działo. Nic, a nic. Nic ciekawego, co można było poka- pokazać. Ani jakiejś mocnej, mocnego strzału, nic. No patrzcie na, na statystyki. No ja strzelałem na, no, z połowy boiska. I tak się skończyło. <laughs> To tyle. Jeżeli chodzi o ten mecz. Jedziemy z kolejnym meczem. Czy zagramy w wyjściowym składzie? Zagramy. I gramy u siebie, na swoim podwórku.
Gramy mecz. Mm. Teraz my niebieskie, oni czerwone. I ja rozpędzam się prawą stroną, dośrodkowuję w pole karne, tam wchodzi Ankę. Anka strzela bramkę, kur... co on zrobił? Jebnął z tego basioka. Zabił. Zabił. To był knockout. Niczym Benteke wyskoczył i jebnął. Tak się to skończyło. W trzeciej minucie prowadzimy jeden zero. Kolejna akcja rozpoczyna się w środku pola. Podanie do mnie. Ja odgry... Chciałem odegrać, nie udało się, ale przejmuję piłkę. Naprawiam błąd. Uderzam po długim rogu i mamy bramkę w czterdziestej piątej minucie na dwa do zera. Radość ogromna. Kolejny gol w tym klubie. Co zwiastuje, że będzie dobry sezon i można liczyć na jakieś, jakąś statuetkę króla strzelców albo coś. No i co, patrzcie, widzieliście, odebrałem piłkę i, i gwizdnął śmieć, no. No niestety. <clears throat> No i tak się skończyła pierwsza połowa, dwa zero. No co, jedziemy z drugą połową, no. Nie pamiętam, co się działo w drugiej połowie, ale zaraz zobaczymy. No, w, który, w sześćdziesiątej ósmej minucie zszedłem z boiska. Zostałem z niego zdjęty raczej. Dostałem tam, widzicie, na górze, w prawym górnym rogu było coś napisane, jakieś statystyki poszły w górę. Dobrze, bardzo dobrze. I zagramy kolejny mecz, czy to już był następny? To jest już w następnym odcinku ten mecz. Dobrze, tak, dobrze widzę. Yy, jesteśmy na szóstym miejscu w tabeli, co nam yy, tam coś gwarantuje, nie wiem co właściwie. Ale gdzieś może tam się wepsnie, będziemy bić do góry. Ale ja bym wolał odejść z tego klubu, ja chcę gdzieś tam iść wyżej, gdzieś jakiś kuźwa Premier League, coś na rezerwę, coś ten tego. Więc to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, widzimy się w kolejnym. Siema, nara, pa i cześć.